W Lwowskiej Filharmonii Narodowej dobiegł końca jeden z największych europejskich festiwali muzyki klasycznej Wirtuozi. Mimo wojennej rzeczywistości w Ukrainie muzy nie milczą. Artyści potwierdzali to podczas każdego występu. Podczas 17 wydarzeń 43. edycji festiwalu Wirtuozi zabrzmiała muzyka światowej sławy kompozytorów oraz współczesnych twórców ukraińskich.
Ми сюди прийшли для того, щоб пізнати щось нове. Філармонія для нас це перший раз, це якась культура, це якесь нове натхнення, можливо, нове бачення світу відкриється.
Przyszliśmy tutaj, aby poznać coś nowego. Jesteśmy w Filharmonii po raz pierwszy. Jest to dla nas nowe natchnienie, inspiracja do innego spojrzenia na świat, nowe emocje.
І взагалі хочеться якихось нових емоцій.
Емоції позитивні. Ну, свято для душі.
Emocje pozytywne to jest święto dla duszy. Przenosimy się w zupełnie inny świat w porównaniu z tym przerażeniem, które mamy na co dzień, z tą tragedią.
Просто цілком в іншому світі опиняєшся.
To jest jedyny moment, kiedy człowiek zapomina o tym, co się dzieje wokół.
Порівняно з тою буденністю, яка зараз існує, з тим жахом.
To jest jak łyk świeżego powietrza.
W ramach festiwalu odbył się koncert pod tytułem Muzyczne Dialogi. Orkiestra Symfoniczna Lwowskiej Filharmonii wykonała drugą symfonię Karola Szymanowskiego. Kompozytor często przyjeżdżał do naszego miasta nie tylko na koncerty, ale i prywatnie.
Muzyka zawsze jest potrzebna w każdej chwili, a szczególnie teraz w tych czasach, kiedy jest tak dużo cierpienia wokół. Muzyka daje pewien czas na wytchnienie. Możemy się wyciszyć, niech grzmi orkiestra, niech grają utwory. Dla Polaków, nas Polaków, Szymanowski jest kompozytorem, którego mało znaliśmy, ale teraz dzięki temu, że w koncertach uczestniczą jego utwory, szczególnie tutaj we Lwowie, poznajemy, na nowo odkrywamy Szymanowskiego.
Lwowscy muzycy wykonali także suitę polską ukraińskiego kompozytora Borysa Latoczyńskiego. Jego utwory często nawiązują do tematyki polskiej. Artyści z całego świata od lat współpracują z ukraińskimi muzykami i wspierają ich. Częstym gościem we Lwowie jest m.in. polski dyrygent Vincent Kozłowski.
Kiedy rozpoczęła się wojna, no ja nie mogłem po prostu tak też zostawić tutaj tych ludzi. Oczywiście to nie była łatwa decyzja, ale kiedy przyjechałem pierwszy raz, ja bardzo mocno odczułem to, jak to jest ważne dla ludzi tutaj, że jednak przyjeżdża się, pracuje się.
Że człowiek się nie boi przyjechać i wesprzeć swoją obecnością i swoją sztuką tutaj społeczności.
Koncerty Międzynarodowego Festiwalu Wirtuozi odbywały się na żywo w sali Filharmonii, a także w trybie online. Darowizny na cele charytatywne zbierane podczas transmisji internetowych zostały przekazane na wsparcie muzyków pozostających na Ukrainie.